Motocykliści należący do klubu o nazwie Nocne Wilki ponownie wzbudzili emocje, wyruszając w podróż, której celem był Berlin. Ich plan zakładał, że 9 maja, w rocznicę zakończenia II wojny światowej, będą świętować tak zwane zwycięstwo nad faszyzmem przy okazałym pomniku żołnierzy sowieckich, który wznosi się dumnie w parku Treptow. Ten klub, słynący ze swojego skrajnie nacjonalistycznego charakteru, powszechnie uważany jest za nieformalną bojówkę wspierającą politykę Władimira Putina, który od lat wykorzystuje ich działalność do umacniania własnej propagandy. Kolumna motocyklistów opuściła Moskwę, kierując się najpierw ku granicy z Białorusią, a następnie, jak można się było spodziewać, na zachód. Ich konwój był niezwykle widowiskowy i niemożliwy do przeoczenia. Maszyny, potężne i lśniące w wiosennym słońcu, były obwieszone flagami Federacji Rosyjskiej oraz Niemiec, co miało zapewne sugerować ideę jedności i wzajemnego szacunku. Jednak wśród licznych dekoracji zwracała szczególną uwagę litera Z, wyraźnie umieszczona na wielu pojazdach. Symbol ten od czasu rozpoczęcia rosyjskiej agresji na Ukrainę stał się znakiem poparcia dla działań wojennych Kremla, a jego obecność na ulicach Europy Zachodniej wywołuje niepokój i potępienie. Motocykliści otwarcie deklarowali, że ich celem jest uczczenie rocznicy niemieckiej kapitulacji. Według ich słów, wydarzenie to miało stać się nie tylko przypomnieniem o zwycięstwie nad faszyzmem, ale również swoistym manifestem niezmiennych wartości, takich jak pokojowe współistnienie oraz przyjaźń pomiędzy narodami. Były to deklaracje pełne wielkich słów, które jednak w obliczu aktualnych wydarzeń politycznych brzmiały co najmniej dwuznacznie, a w uszach wielu obserwatorów wręcz fałszywie. Nad całą akcją wisiało jednak pytanie, czy motocyklistom uda się w ogóle przekroczyć granice Unii Europejskiej. Klub jako organizacja, a także wielu jego indywidualnych członków, od dawna znajduje się na listach sankcyjnych. Te obostrzenia miały utrudnić im przemieszczanie się po Europie i udział w tego rodzaju demonstracjach. Mimo to dziennik Bild informował, że całkowicie wykluczyć ich obecności w Berlinie nie można, zwłaszcza że Nocne Wilki od pewnego czasu posiadają także oficjalnych członków rezydujących na stałe na terytorium Niemiec. Wydarzenia sprzed kilku dni tylko potwierdziły spryt i determinację tych ludzi. W ubiegłym tygodniu motocykliści pojawili się nieoczekiwanie na obchodach w Torgau, miejscowości o ogromnym znaczeniu historycznym. To właśnie tam, 80 lat temu, na moście nad Łabą, doszło do symbolicznego spotkania wojsk amerykańskich i sowieckich, które przypieczętowało zmierzch hitlerowskich Niemiec. W tym roku, podczas obchodów rocznicowych, Nocne Wilki pojawiły się znowu, wzbudzając sensację oraz niemałe zamieszanie. Jak się okazało, rosyjscy motocykliści posłużyli się nie lada podstępem, aby przechytrzyć niemieckie służby.
Ich maszyny nosiły bowiem szwajcarskie tablice rejestracyjne, co na pierwszy rzut oka sugerowało, że należą do neutralnych obywateli alpejskiego kraju. Sami uczestnicy przejazdu przedstawiali się jako członkowie szwajcarskiego oddziału klubu, co znacznie utrudniło identyfikację i spowolniło ewentualne działania kontrolne. Tym sposobem udało im się przedostać na teren Niemiec i wziąć udział w obchodach, ku zaskoczeniu organizatorów oraz miejscowych władz, które nie były przygotowane na taki rozwój wydarzeń. Przybycie nocnych wilków do Torgau wywołało mieszane emocje wśród lokalnej społeczności. Część mieszkańców z niedowierzaniem i niepokojem obserwowała kolumnę motocykli otoczonych rosyjskimi flagami i symboliką budzącą jednoznaczne skojarzenia z agresją i wojną. Inni traktowali to jako swoisty spektakl, choć nie pozbawiony goryczy, przypominający, że historia wciąż rzuca długie cienie na teraźniejszość. W atmosferze uroczystości, która miała być hołdem dla pokoju i pojednania, obecność prorosyjskich nacjonalistów brzmiała niczym fałszywa nuta, niepasująca do zamierzonego tonu wydarzenia. Nie zmienia to jednak faktu, że Nocne Wilki, z właściwą sobie bezczelnością i determinacją, ponownie pokazały, że potrafią ominąć ograniczenia narzucone przez społeczność międzynarodową. Ich obecność w sercu Niemiec była nie tylko demonstracją siły, ale także jasnym sygnałem, że pomimo sankcji i potępienia, nie zamierzają rezygnować ze swojej misji szerzenia kremlowskiej propagandy w Europie.